Witajcie, bracia i siostry. Przynoszę kolejne świadectwo od siostry Sylwii. Ostatnim razem przy nagraniu o ostatnim 44 odcinek trochę może w środku gdzieś utknęło. No, czytanie dużo nie zajmuje, wiadomo, że to parę minut, więc na te 30 parę minut gdzieś tam w środku jest to świadectwo siostry Uli. Jak ktoś chce, to tam może sobie sięgnąć. Natomiast no, chciałbym, teraz może będzie krótko, przeczytam to, co nadesłała siostra. Nie będę specjalnie tu jakoś o innych rzeczach mówił. Niech wybrzmią te świadectwa, więc postaram się już jakby puszczać same, bez tych innych wątków, bez jakichś tam tych innych spraw, żeby to gdzieś się nie gubiło pośród tych słów, tylko żebyśmy z uwagą posłuchali, tak jakby stanęła pośród nas dana osoba i mówiła tak, że wybaczcie, że <laughs> tamto powiedzmy było trochę gdzieś jakby w tle spotkania naszego, że był kawałek, ale jeśli niech się zbiera jakiś zarys w duchu, powiedzmy, nie chodzi tu o statystyki, punkty. Punkty miały być zachętą do tylko takiego sobie ogarnięcia myśli, natomiast niech się wymalowują nam ta różnorodność tych obrazów, a potem przejdę gdzieś tam za ileś tych kawałków świadectw. Będę konkludował, czy jakoś przejdę do słowa, a tak jak mówię, ze świadectwami, z faktami się nie dyskutuje, więc też mam nadzieję, że to trafi do tych otwartych serc. Nie będzie tu jakichś komentarzy złych Ale trudno, jeśli trzeba będzie, to będę wyłączał sekcję komentarzy dla dobra nas, słuchających, jeśli się pojawią jakieś złe komentarze. Natomiast dobra, no to ja przechodzę do czytania, co nadesłała siostra Sylwia. Pewne rzeczy oczywiście będę czasami omijał z korespondencji, natomiast świadectwo czytam. Niech nasz Pan będzie w tym wszystkim, co napiszę, wywyższony, bo tylko Jemu chwała. Wyrosłam w rodzinie katolickiej. Nigdy nie negowałam istnienia Boga, ale moja wiara to było chodzenie do kościoła i odmawianie modlitwy Ojcze Nasz i Zdrowaś Mario. W liceum przeczytałam cały Nowy Testament, nie wiem jak do tego doszło, i moje wnioski były trzy. Trzeba głosić Ewangelię, być świętym i że Bóg patrzy na serce człowieka. Uznałam, że głoszenie Ewangelii jest nieaktualne, bo Polska jest krajem katolickim. Nie da się żyć nie grzesząc, więc jedynie pozostało starać się być dobrym człowiekiem. <clears throat> W życiu łatwo nie miałam. Generalnie dużo trudności małżeńskich, które tylko się pogłębiały z biegiem lat. Nagromadzenie różnych frustracji, problemów w pracy i domu sprawiło, że zaczynałam się Bogu żalić. We wrześniu 2019 roku moja koleżanka z pracy pojechała na wycieczkę do Izraela i po powrocie opowiadała, jakie to było przeżycie stanąć na Golgocie. Pamiętam, że wtedy zaczęłam się pierwszy raz w życiu zastanawiać, czy ja w to wszystko wierzę, czy wierzę w zmartwychwstanie Pana Jezusa. Wieczorami wpisywałam w necie, czy Bóg istnieje, ale generalnie do niczego nie doszłam. W styczniu 2020 nastąpiło na naszej rodzinie wydarzenie, po którym mój mąż się załamał. Pocieszałam go jak umiałam i wtedy Bóg wysłał Anię do naszego życia. W styczniu 2020 roku Ania spotkała mojego męża pod Lidlem i mówiła mu coś o Jezusie. Pamiętam, jak mi to po powrocie powiedział i wiedziałam, że muszę się z Anią zobaczyć.
Nasze dzieci pływały razem w sekcji pływackiej, stąd się pobieżnie znałyśmy. Wiedziałam, że Ania była zaciekłą ateistką i byłam ogromnie ciekawa, jak to się stało, że uwierzyła w Boga. Doszło do kilku spotkań, z których niestety niewiele pamiętam. <clears throat> Ale Ania mi powiedziała, że jeśli nie uwierzę w zmartwychwstanie, to nie będę zbawiona. Pamiętam też, że Ania pięknie mówiła o Bogu, jaki jest dobry. Kupiłam Biblię i postanowiłam poczytać, by sprawdzić to, co Ania mi mówiła. I Bóg już mnie prowadził przez swoje słowo. W prostocie serca uwierzyłam w to, co tam napisane, choć wiele wtedy nie rozumiałam. Gdy doszłam do listu do Rzymian 10:9, zatrzymałam się. Musiałam uznać Pana Jezusa swoim Panem. Wiedziałam, że Bóg mnie słyszy i widzi, ale miałam strach, że Bóg będzie od teraz chciał ode mnie rzeczy, których nie będę w stanie wykonać. Płakałam, oddałam Mu swoje nędzne życie, wiedząc, że jest dobry i się nade mną zlituje. Doznałam już wtedy tego uczucia, że Bóg jest święty, a ja taka brudna przed Nim. Płakałam i wyznawałam Mu swoje grzechy. To trwało kilka dni, gdy w modlitwach zalewałam się łzami, prosząc Boga, by mi to wszystko wybaczył i obiecywałam Mu, że już nigdy nie zgrzeszę. Tu się nie śmiej, takie wtedy miałam odczucie. Bóg uwolnił mnie od kilku związań. Czułam taką radość, że jestem zbawiona, choć naprawdę mało co rozumiałam wtedy. Doświadczyłam Bożego cudu. Tak bardzo jestem wdzięczna, że oddał za mnie swoje życie. Nawróciłam się jako katolik. Wszystkie swoje grzechy spisałam na kartki i poszłam na spowiedź do księdza. Choć zastanawiałem się wtedy, czy to jest konieczne, skoro Bóg mnie słyszy, gdy się modlę w pokoju czy gdziekolwiek. Zaczęłam odmawiać różaniec, chodzić na procesje fatimskie, na adorację sakramentu i tym podobne. A Anię Bóg naprawdę prowadził w tym czasie, bo mi nienachalnie i lekko wrzucała kamyczki, a ja się nad tym zastanawiałam. Pod koniec roku 2020 przesłała mi nagranie na YouTubie o kulcie maryjnym i to był koniec mojego chodzenia do kościoła katolickiego. Mówiłam zawsze Ani, że szukanie innego kościoła to jakieś fanaberie i że ja zawsze będę katolikiem. Ale Bóg w łasce swojej otworzył mi oczy na to, co tamten mówił. W grudniu 2020 roku postanowiłam przyjąć chrzest, ale wtedy uważałam jeszcze, że jest on niezbędny do zbawienia. W styczniu 2021 miałam w wannie chrzest. Potem nałożono na mnie ręce i modlono się na językach z prośbą o dar Ducha Świętego. Faktycznie w tym dniu zaczęłam wypowiadać nieznane układy sylab, ale od dawna już się tak nie modlę. Znalazłam się z Anią w grupie chrześcijan, gdzie doktryna była mocno skrzywiona i wiem już dziś, jak bez znajomości słowa można popaść w różne zwiedzenia. Nauczyłam się wszystko badać i prosić Pana o pomoc, gdy mam zamieszanie. Na ten moment mogę powiedzieć, że Bóg zrodził mnie do nowego życia w Chrystusie w czerwcu 2020 roku, choć wtedy totalnie nie miałam żadnego pojęcia o narodzeniu się na nowo i dopiero po czasie mogę to ocenić. To było świadectwo siostry Sylwii. To tyle. Do usłyszenia wkrótce. Będzie kolejne. Myślę, opracuję. Dalej, kto słucha, nie nadesłał, bo chciał nadesłać. Po kolei będę gdzieś zapuszczał, czas jest. Także ku zbudowaniu innym, jeśli was też inne budują te świadectwa, wiedzcie, że są bracia, siostry, jest różne doświadczenie, różna droga. Ja zwracam uwagę na słowa klucze. Patrzcie się, jak to się działo, jakie metody, jak Pan robił. To będzie bardzo wyraźne, wyraziste. Ale wnioski później. Do usłyszenia z Panem Bogiem. Święci Pańscy. <laughs> Z Bogiem.